Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat fintechów oraz zmian legislacyjnych, które dotkną te spółki, a moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Przybytniewski, Senior Associate, Kancelaria Raczyński, Skalski and Partners. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, również dziękuję za możliwość tutaj zaprezentowania jakby trudów związanych z funkcjonowaniem fintechów w Polsce.
No właśnie, jak te fintechy wyglądają w Polsce? No bo generalnie sporo fintechów powstaje w Polsce. Wydawać by się mogło, że Polska jest takim no, świetnym rejonem dla tego typu firm.
Dokładnie. Polska generalnie na tle różnych państw Unii Europejskiej, jak pokazują badania, jest na bardzo wysokim poziomie innowacyjności, przy czym no nie jest to jeszcze ten najwyższy poziom, który byśmy chcieli mieć. Oczywiście są państwa, w których te usługi są świadczone w lepszych warunkach regulacyjnych i no niestety też jest tak, że my kreujemy pewne rozwiązania, z których jesteśmy dumni, jak na przykład Blik wiele lat temu stworzony przez Grupę Banków Polskich. Te rozwiązania też są częściowo skopiowane, na przykład w Hiszpanii działa na podobnej zasadzie Bizum. Natomiast no, duża część niestety wygląda tak, że przychodzą te rozwiązania do nas z zagranicy, my je trochę kopiujemy. Za granicą są lepsze warunki, zwłaszcza na przykład w Wielkiej Brytanii czy w krajach anglosaskich, głównie na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie no nie ma tych ograniczeń w funkcjonowaniu. Generalnie w Polsce jest taki model, że my coś regulujemy, zostawiamy jakąś taką piaskownicę regulacyjną, w której ktoś może funkcjonować i w tej piaskownicy obserwujemy, czy to jest ok, czy to nie jest ok. Natomiast w krajach anglosaskich jest po prostu plaża, na której się każdy bawi tak jak chce. Natomiast dopiero potem przychodzi regulator, który określa, w jaki sposób mają być wykonywane dane usługi.
Czyli ta plaża nie miała jeszcze okazji przyjść do Polski, czy już się skończyła?
Ta plaża jeszcze nie miała okazji przyjść. Oczywiście są różne działania lobbingowe prawników, także ludzi biznesu, by stwarzać te warunki do funkcjonowania takiego biznesu w sposób no, może nie nieograniczony, bo to źle brzmi generalnie, że zostawiamy konsumentów i dane firmy bez żadnej kontroli. Natomiast no, to jest bardzo ciekawa dla na pewno też <laughs> socjologów czy filozofów ten sposób dyskursu między światem biznesu a światem prawa, w ramach którego no, dążymy, żeby te warunki były jak najszersze, jak najbardziej stwarzały możliwości rozwoju i powstawania tego typu firm. Istnieją instrumenty prawne takie, które umożliwiają startupom rozpoczęcie pracy, funkcjonowanie w takich mniejszych wymogach regulacyjnych, jak na przykład mała instytucja płatnicza. To jest takie rozwiązanie, w ramach którego Założenie tego jest takie, że to jest startup, czyli zapraszamy dane podmioty, żeby się zarejestrowały. To trwa bardzo krótko, miesiąc, wymogi są bardzo ograniczone, dokumentacja nie jest złożona. Jest to taki model, w którym regulator zaprasza do funkcjonowania jako mała instytucja płatnicza. Natomiast no, po jakimś czasie regulator zaczyna podcinać tej małej instytucji płatniczej <laughs> pewne możliwości i w ten sposób no, te warunki są coraz jednak gorsze, a rozwiązanie takie, które pozwala tym firmom rozpocząć działalność, trochę przetestować, czy to w ogóle wypali, na pewno dla tych firm jest bardzo zachęcające, bo mogą wówczas rozpocząć działalność na rynku no, w terminie miesiąca, a nie tak jak w przypadku banku w terminie 2 lat albo 3.
Jakie nas zmiany czekają w legislacji, jeżeli chodzi o właśnie finteki?
Jeśli chodzi o finteki, czyli instytucje no, finansowe, które obsługują nasze finanse, to generalnie obserwujemy bardzo taką trochę niepokojącą tendencję. Ja już to zaobserwowałem wówczas, jak pracowałem w banku czy w Urzędzie Komisji Nadzoru Finansowego, że informacja płatnicza jest dla organów władzy publicznej no, informacją bezcenną. Jesteśmy już od wielu lat przyzwyczajeni, że administracja skarbowa korzysta z informacji o naszych rachunkach, poszukuje, czy nie ukrywamy dochodu i tak dalej. Natomiast na bardzo dużo na te podmioty z branży fintech nakładane są pewne obowiązki regulacyjne, raportowania informacji o rachunkach, o posiadaczach, raportowania transakcji na przykład za granicę, tak żeby zapewniać organom władzy publicznej taki rejestr, z którego mogą skorzystać, żeby realizować swoje własne cele. Tego przez jakiś czas nie było. Instytucje płatnicze czy finteki były traktowane trochę z taką dozą, to jest troszeczkę takie podwórko. Natomiast no, teraz zaczęto dostrzegać, że tam jest potężna baza informacji o nas, jako o konsumentach, o klientach, o obywatelach. Dlatego coraz więcej jest rejestrów tworzonych, które należy uzupełniać o szczegółowe dane, a z tych rejestrów korzysta administracja publiczna. Mieliśmy ostatnio system informacji finansowej, będzie też w przyszłym roku tak zwany CESOP, rejestr transakcji transgranicznych, który będzie identyfikował, czy tu jakieś wyłudzenia VAT-u, czy nie ma na przykład jakiegoś łańcucha podejrzanych transakcji. No i generalnie na przykład przepisy związane z AML-em, czyli przeciwdziałanie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, dlatego że no, mieliśmy w Europie bardzo przykre wydarzenia związane jednak z zamachami terrorystycznymi i Unia Europejska uznała <clears throat> całkiem słusznie, że Źródło pojawienia się tego typu negatywnych zjawisk jest to, że te organizacje terrorystyczne wykorzystują systemy płatnicze i finteki po to, żeby w jakiś sposób wprowadzać środki nielegalnie na teren Unii Europejskiej i finansować takie różnego rodzaju działania.
Czy to nie pokazuje właśnie, że też jest pewna jednak konieczność, żeby te zmiany wprowadzić, które mogą nieco uprzykrzyć życie fintechom, ale no, są konieczne?
Oczywiście wszyscy się godzimy na to, że te rozwiązania chronią nasze bezpieczeństwo, my je akceptujemy. Natomiast po pierwsze, te obowiązki, one nie są do końca zawsze proporcjonalne, więc w ramach procesów lobbingowych stara się, żeby one nie nakładały obowiązku informowania o wszystkim. Często jest też potrzeba, żeby te narzędzia raportowania były bardzo innowacyjne jednak, na zasadzie jakiegoś przekazywania danych, a nie wypełniania tabelek i przekazywania ich pocztą. No ale tutaj musimy jakby oczekiwać na poziom, patrząc, spoglądać na to, jak bardzo innowacyjna jest administracja publiczna. No dobrze wiemy, że ona nie jest na tyle chłonna, żeby przyjmować pewnego rodzaju rozwiązania. Dlatego właśnie kwestia proporcjonalności, wygody, no i też dużo rzeczy pozostaje jednak w tych przepisach bardzo niejasnych, w tym sensie, że potrzeba prawników, też czasem potrzeba administracji publicznej, żeby pewne definicje doprecyzowywać, co generuje dla danego podmiotu pewne ryzyko regulacyjne, tak? Bo nie bardzo wie, jak zinterpretować dane sformułowanie na bazie tego, co oferuje.
A może pan podać jakiś przykład?
Na przykład w ramach systemu informacji finansowej mamy rachunki. No wszyscy wiemy, co to są rachunki płatnicze, tak? Wyobrażamy sobie to jako pewnego rodzaju saldo, w którym są gromadzone nasze środki. Natomiast umówmy się, że pozostaje bardzo dużo różnych modeli biznesowych, w których rachunek czasem jest wirtualny, <laughs> czasem na przykład jest to rachunek kredytowy, czasem jest to rachunek techniczny i jakby do każdego z poszczególnych modeli biznesowych, który dany podmiot obsługuje i proponuje, jest problem ze stwierdzeniem, co tak naprawdę ten rachunek płatniczy znaczy. Tak? Administracja będzie chciała powiedzieć, że wszystko, ale z drugiej strony, czy to jest racjonalne, jeśli jest jakiś rachunek, który jest niewykorzystywany głównie do celów płatniczych, ale on funkcjonuje, no tutaj jakby ścierają się różne podejścia, jednak bardziej racjonalne biznesu, no i takie bardzo asekuracyjne administracji.
I czy to są jedyne wyzwania, jakie stoją teraz przed fintechami, czy to jest dopiero wierzchołek góry lodowej?
Generalnie, jeśli chodzi o wyzwania, dokładane są dodatkowe jakby obowiązki regulacyjne, one są związane z AML-em oczywiście, natomiast no, generalnie jeśli chodzi o finteki, to bardzo ważną jakby działką, która reguluje ten przedmiot działalności, jest dyrektywa o usługach płatniczych.
Zawsze z niepokojem, DORA też, to w zasadzie jeśli chodzi o bardziej kwestie incydentów operacyjnych, czyli takiego funkcjonowania technicznego.
DORA, tak?
Natomiast no, my z niepokojem zawsze spoglądamy, jak mamy te PSD, dyrektywę PSD 1 mieliśmy, teraz mamy 2, w przyszłości będzie 3, 4, 5. No ona jest taką konstytucją dla danego biznesu, więc obecnie trwają prace nad rewizją dyrektywy PSD 2. Unia Europejska wychodzi naprzeciw i rozpoznaje, że tu się coś zmienia i trzeba pewne rzeczy wprowadzić, natomiast z drugiej strony, no umówmy się też, w ramach pewnego procesu legislacyjnego nie jesteśmy w stanie ująć wszystkich absolutnie aspektów, które biznes oczekuje. Natomiast to, co Pan wskazał słusznie, DORA, to też jest bardzo ważny kierunek. Tutaj mieliśmy jakby dyrektywę PSD2, która była taka konstytucją biznesową dla usług płatniczych. Mówiliśmy o AML-u, czyli o przeciwdziałaniu praniu. DORA jest innym jeszcze z kolei kierunkiem zmian regulacyjnych, dlatego że zaczęto obserwować, że jesteśmy coraz bardziej podatni na ataki hakerskie. W przypadku niedostępności jakichś usług generuje to ryzyko paniki, ludzie ruszają do bankomatów, w jakiś tam sposób banki mają problemy z płynnością. Generalnie mieliśmy w czasach pandemii, też w czasie wojny na Ukrainie dużo przypadków większej chłonności, podatności wycieczek do bankomatu, które z kolei opróżniały się i <laughs> prowadziło to jeszcze do większej paniki. Natomiast w przypadku DORY mamy te wymogi związane właśnie z funkcjonowaniem biznesu jako pewnej struktury informatycznej. Wiąże się to z potrzebą przygotowania planu ciągłości działania, rozparcelowania serwerów w taki sposób, że jeśli coś się wydarzy, to podmiot ma możliwości, żeby kontynuować swoją działalność tak, aby klienci nawet nie dostrzegli, że coś rzeczywiście się złego dzieje.
Czy to nie wymusza na fintechach jakby w ogóle przeorganizowanie swojego działania? Czy to jest jakby do wprowadzenia tak jak one obecnie funkcjonują, czy jednak muszą jakby od nowa zaprojektować po prostu cały swój know-how?
Generalnie w zależności, czy to jest duży, czy mały fintech, no on będzie miał większe lub mniejsze trudności z spełnieniem tych obowiązków regulacyjnych. Oczywiście w ramach Unii Europejskiej funkcjonuje pewna zasada proporcjonalności uznająca, że pewne podmioty małe mają mniejsze wymagania, duże mają większe. Natomiast ona w praktyce, ta zasada proporcjonalności, zwłaszcza w Polsce, no jest problem z prawidłowym zidentyfikowaniem, co ona tak naprawdę znaczy. Co przekłada się na to, że bardzo dużo podmiotów zostaje czasem z dnia na dzień postawionych w takiej sytuacji, że musi korzystać z zupełnie nowych rozwiązań i może nie być przygotowana dostatecznie na to, co przyjdzie w przyszłości.
Podmioty nawet może nie tyle czasem mają problem z przygotowaniem tego know-how, ale uwzględniając, jak bardzo dużo jest regulacji, mamy rozporządzenia, mamy ustawy, mamy rozporządzenia unijne, mamy dyrektywy unijne, mamy Europejski Urząd Nadzoru Bankowego, taki odpowiednik polskiego KNF-u na poziomie Unii Europejskiej, który wydaje sukcesywnie co kilka miesięcy nowe wytyczne, nowe rozporządzenia delegowane, dodatkowe dokumenty, które mają określić, jak ma funkcjonować dane rozwiązanie w danej firmie, no co oczywiście przekłada się na to, że podmioty są, powiedziałbym, nie tyle nieprzygotowane do wdrożenia tych rozwiązań, co no, mogą być trochę zagubione w zasadzie, co ich dotyczy i czy w jakimś zakresie mogą stosować różne odstępstwa. Duże finteki raczej sobie na to nie pozwolą, dlatego że no, mają większe nakłady, mogą szybciej reagować, ich struktury są bardziej skomplikowane. Natomiast no, małe podmioty, jeśli wiąże się to z powołaniem osobnej osoby do osobnego pracownika do poszczególnych działań, no to jest kwestia znalezienia eksperta. Powstaje wiele podmiotów mają problem z, wiele podmiotów ma problem z znalezieniem odpowiedniego centrum kompetencji, ekspertów, wiąże się to z kosztami większymi, no już nie mówiąc o takiej typowej informatyce, czyli postawieniu jakichś oprogramowania czy narzędzi, które by wspierały te procesy.
Patrząc na te zmiany, to myśli Pan, że to może rozwinąć ogólnie ten rynek fintechów, czy raczej te zmiany mogą spowodować osłabienie? Tu może rozwinę też swoją jakby myśl, o co mi dokładnie chodzi, ponieważ z tego, co Pan powiedział, to faktycznie jest sporo tych zagrożeń, ale czy widzi Pan w tym pewne szanse na przykład na to, że zaczną się po prostu pewną konsolidację rynku, że jakby finteki po prostu zaczną się łączyć po to, żeby być silniejsze, większe zarazem, czy jednak z racji tego, że głównie finteki to są małe firmy, no to raczej okaże się, że to raczej osłabia ten rynek, bo one nie chcą się konsolidować, tylko chcą być jako małe firmy, w związku z czym będą po prostu rezygnować z tej działalności.
Moim zdaniem, jeśli chodzi o finteki, raczej to rozwinie, znaczy osłabiając pewną część rynku fintechów, rozwija się trochę jednocześnie drugą, bo duże zapotrzebowanie na pewne rozwiązania generuje, zwłaszcza po stronie dostawców różnych usług technologicznych, no bardziej dopasowane rozwiązania. To było związane na przykład z wejściem dyrektywy PSD2, wprowadzenie silnego uwierzytelnienia klienta. To jest to, co znamy, możliwe potwierdzanie SMS-em danych transakcji, ale także biometria, dodatkowa autoryzacja mobilną aplikacją i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście jak wprowadzano silne uwierzytelnienie, było takie ryzyko, gdzie oni sobie znajdą takich oferentów, czy znajdą takie rozwiązania, czy sami takie rozwiązania wypróbują. Jest zawsze na początku taki okres, nazwijmy to trudny, kiedy to jeszcze wszyscy rozpoznają swoje potrzeby biznesowe. Natomiast w przypadku silnego uwierzytelnienia Polska wydłużyła okres implementacji tego rozwiązania tam do końca bodaj 2019-2020 roku.
Przez to był ten czas, żeby powstały te potrzeby, żeby na te potrzeby odpowiedziały inne firmy. I moim zdaniem te wymogi regulacyjne, one zawsze oznaczają dla tych podmiotów wyzwania, ale z kolei jest to bardzo fajna synergia między biznesem a biznesem finansowym, a biznesem technologicznym, dlatego że zaczynają się wspierać, oferować różnego rodzaju rozwiązania, które są trochę tańsze, które są lepsze, na przykład rozwiązania chmurowe, umówmy się, no, są taką odpowiedzią na te wyzwania, dlatego że no, jest jakiś podmiot, który oferuje rozwiązanie chmurowe i on mówi, że jest w stanie zapewnić wszystkie zmiany technologiczne związane z regulacjami, dysponuje pewnym know-how i podmioty z tego korzystają, a przez to, że korzysta dużo osób, dużo firm z tego typu rozwiązań, te rozwiązania po prostu są dla tych podmiotów tańsze.
Ma Pan jakieś może rady dla fintechów, które obawiają się nieco najbliższej przyszłości?
Rady dla fintechów przede wszystkim się nie bać, bo jakby rynek fintechów funkcjonuje już od dawna, od kilkunastu lat tak naprawdę i zawsze się pojawiają jakieś rozwiązania, które budzą ten niepokój, ale no, rynek jest taka, nazwijmy to, niewidzialna ręka rynku, która po prostu cudownie pewne rzeczy rozwiązuje. Obowiązków jest dużo, narzędzia są tworzone. Z tym, co rzeczywiście jest bardzo dużym wyzwaniem, to jednak no, stworzenie w tych firmach pewnych centrów kompetencji, znalezienie odpowiednich też partnerów, którzy by wspierali te procesy, no bo uważam, że narzędzia można bardzo łatwo stworzyć, wiele rzeczy są zastępowalne, korzystamy z lepszych, gorszych rozwiązań, natomiast no, najważniejsze w firmach to budowanie fajnego, solidnego zespołu, który by kontynuował tą działalność i wydaje mi się, że to jest zawsze najtrudniejsze, znalezienie odpowiednich osób. Ale jeśli chodzi o wymogi regulacyjne, to moim zdaniem nie ma tutaj żadnych powodów do obaw.
Czyli największą siłą jak zawsze jest kapitał ludzki, plus też pomysł.
Dokładnie. Dokładnie. Kapitał ludzki i po prostu brak trwogi.
Rozumiem. Bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.
A moim Państwa gościem był Pan Tomasz Przybytniewski, Senior Associate, Kancelaria Raczyński, Skalski and Partners.
Dziękuję bardzo.